Cześć, witajcie w kolejnym filmie ze Sword and Swords. W dzisiejszym filmie... Dzisiejszy film będzie trochę inny. Połowimy sobie rybki. Spokojniejszy film, jak dzisiaj będzie. Walczymy z rybą. Chyba silna. I mamy drugi raz tą samą. Znów rzucamy. Czekamy. Bo raczej tu ryba. Prawie nam się wyrwała. Ale mamy. Znów tą samą. Trzecia. Dobra, rzućmy tak po prostu. Mi się to różni, nie wiem. Czekam, aż złapie. Ale od razu uciekła. Uuu. Lepsza. Jeszcze jedna rybka tutaj. I pójdziemy na te lepsze rzeki. Walczy mocno. I znów ta. 4 na 7. Dobra, wyjdźmy. I idziemy tu. Tutaj połowić. Trzeba dopiero było kupić wędkę. Uuu. Ale tu dopiero walczy. No. No nie. Ale tu są silne ryby.
Perfekt. Jest perfekt. Ona nam ucieka. No tak nie wolno, no nie, jak to? Dobra, nie, tutaj jest zbyt silna. Tu sobie chodźmy. Czekajmy sobie. Aż złapię. No i dalej odpłyń. Jest. U. Jaka? No nie pokażę. No. Dobra, chodźmy. Wróćmy tutaj. Nie do grzybka, czyli... O, no i od razu tu jest piękniej. No i coś tu się nareszcie dzieje. Okej. Dajmy grzybkowi jedzonko. Wbiliśmy kolejny poziom, 163. I rozdajmy punkciki. Trochę do łuku damy. A resztę jak zawsze, no to do miecza. Jest. Piękne. 100 tysięcy. Powyżej. Dobra, resztę już damy. Skillsy. To tutaj damy tak. I tak. No. Rozdaliśmy. Tutaj czy coś jest nowego? Książka. Flet. Dobra, no nic nie bierzmy. Tutaj oni. No i co? Pójdźmy sobie dalej gdzieś łowić. Na przykład tutaj. I znów trzeba walczyć o rybkę. Nie ucieknie nam.
Jakie siłacz. No ja go już nie widzę. No, dobrze idzie. No jak walczy. No tak blisko. No się nie uda jej wyłowić. Jest. Ja, jak trudno było. Najsilniejszą. Bardziej najwyżej położoną. Dobra, wróćmy do tego pierwszego źródełka. Tutaj już mamy wszystkie, ale połówmy. Żeby tam było więcej w tym muzeum naszym. Ale jednego mamy. No nie, znów jakiś siłacz. Jest! Wiedziałem, że to nie będzie ten najłatwiejszy. Dobra, pójdźmy sobie pokonać tylko jednych przeciwników. I będzie na tyle w dzisiejszym filmie. Raczej. Mamy potężne uzbrojenie. Więc no, lecimy z nimi. Ale siłacz. A że on się leczy, nawet nie dostał obrażeń. No nie, podpalił nas.
Perfekt. I cios ostateczny. Aha. Zabijamy. Ale dostał. I to raczej jego koniec. Za 2 miliony. Uuu. Dużo zdobyliśmy rzeczy. Nawet i pieniędzy. Oprócz ryb zdobyliśmy też uzbrojenie. Tutaj nadal nie mamy. Jak wygląda w naszym muzeum? Oprócz tego, że już nam dano pieniądze. No i dużo tutaj rybek, no patrzcie, jak pięknie jest. Daliśmy grzybkowi naszemu. Co ty tam gotujesz? Poszukajmy takich duszków może. Tutaj jeszcze powinien gdzieś być. O, tu jest. Na treningu. No tu raczej chyba nie będzie go. A tu nie, nie, nie znajdę go tutaj. Koło naszego domu? Nie ma go. Tutaj go znaleźliśmy. Naszego statku już nie ruszymy. No tutaj jest zbyt dużo miejsca, żeby gdziekolwiek był. Dobra, to raczej będzie na tyle w dzisiejszym filmie. Jeszcze tutaj ulepszymy. Pięknie. Na tyle w dzisiejszym filmie to będzie. Do następnego filmu. Pa.